Genialny przepis na ogórki małosolne bez zalewy. Nie potrzebujesz nawet słoika. Dziś je robisz, a jutro jesz. Gotowe już po jednej dobie, smakują jak te tradycyjne, a przy tym są jeszcze bardziej chrupiące i zachowują intensywną, zieloną barwę. Zacznij od umycia kilograma ogórków i namoczenia ich w zimnej wodzie na co najmniej godzinę. Odetnij końcówki ogórków. To przyspieszy proces kiszenia i zlikwiduje ewentualną gorycz. Przygotuj kilka ziaren pieprzu i rozgnieć je w młynku. Obierz dwa ząbki czosnku i pokrój na mniejsze kawałki. Korzeń chrzanu obierz i podziel na plasterki. Dwie gałązki kopru opłucz i drobno posiekaj. Włóż przygotowane ogórki do woreczka foliowego. Dodaj wszystkie przygotowane składniki. Całość dokładnie, delikatnie wymieszaj. Pamiętaj, by usunąć jak najwięcej powietrza z woreczka i szczelnie go zamknąć. Tak przygotowane ogórki włóż do lodówki. Po 24 godzinach masz gotowe, wyraziste i chrupiące ogórki małosolne. Szybko, prosto i bez żadnego wysiłku.